No siema widzowie, z tej strony xmelonek123. Teraz będziemy grali w Plants vs. Zombies. Tak, jest to edycja gry roku, więc nawet spoko. Zrobiłem swojego zombie. Linki będziecie mieli w przypiętym komentarzu, więc no, zaczynamy grę. Pamiętajcie o opinii, zostawcie łapkę w górę lub w dół, ocencie filmik, zostawcie komentarz i zapraszam jeszcze raz ja do oglądania. Jak widzicie, to nie jest żaden fake. To jest prawdziwe Plants vs. Zombies Game of the Year Edition. W przypiętym komentarzu będziecie, jak mówiłem wcześniej, będziecie mieli linki do pobrania tej gry. No dobra. 3, 2, 1, go! No dobra, intro. PopCap Games prezentuje rośliny vs zombie. Plants vs. Zombies. Szkoda, że nie dopisali goty. No dobra. Zbieram słoneczka, bo ja to lubię. Zbieram sobie słoneczka, bo ja to lubię.
Ale
A takie wygłupianie się przeze mnie. No i idzie.
o, no to są moje filmy. Ale piszę, więc napiszę tutaj moje zdjęcie.
To musisz napisać w roklacie 1, 2, 4.
No dobrze. Jakoś mi idzie, bo ja jestem profesjonalnym graczem Plants vs.
To mnie znajdzie.
Zombies, więc wiem, ile dostanę i co dostanę, więc to jest
Weź
Sunflower.
Chcesz pierwszy, drugi czy ostatni?
<clears throat> Sunflower gives you additional sun. Czyli daje tobie słoneczko. No coś tak podejrzewam. Mam nadzieję, że dobrze to przetłumaczyłem. Piszcie w komentarzach.
Się trzeci. O, i tu taki efekt,
No dobrze, była chwilowa przerwa.
jak się się przyklei, to wygram.
To jest prawdziwe Plants vs. Zombies.
Hej.
Game of the Year, tylko musiałem pobrać kraka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. O, już jest. Dobra.
No coś
No dobra, chwila przerwy, bo brat chciał, żebym mu tam coś podłączył. I podłączyłem.
Brains.
Ciekawe, jak wy to widzicie.
Babcia moja ustawiłem
Przepraszam za to cięcie, po prostu musiałem zastopować.
sobie hasło. Zabierz się tata se. Krzysiek nie będzie się tak patrzył do komputera, bo jest
Przepraszam za kolejną przerwę. Lecimy dalej. Kolejny plant. Mnie rusza ta muzyka.
Dobra jest. A huge wave zombies of zombies is approaching. No i idą. Idą! No dobra. No dobrze, już sobie ustawiłem. <clears throat> Więc pomyślałem, żeby u mnie teraz na odcinku odcinek się skończył. Dzięki wielkie za oglądanie, <clears throat> a wy sobie przeczytajcie tutaj o Cherry Bombie.